Kilka lat temu gospodarze Zielonej Góry, Nowej Soli i Sulechowa pokładali ogromne nadzieje w projekcie pod nazwą Lubuskie Trójmiasto. Trzy sąsiadujące ze sobą samorządy miały się wzajemnie uzupełniać. Dobra komunikacja umożliwiająca szybkie i swobodne przemieszczanie się między miastami, do tego wspólne projekty infrastrukturalne i spójna oferta dla inwestorów. To mogło być Trójmiasto na miarę Gdańska, Sopotu i Gdyni. Niestety, poza dobrym skomunikowaniem Zielonej Góry, Nowej Soli i Sulechowa pozostałe pomysły legły w gruzach.
Należało to scementować, tą współpracę gospodarczo-ekonomiczną, społeczną, transportową dużo wcześniej. W tym momencie już mleko się rozlało.
A gdyby tak połączyć Zieloną Górę z Nową Solą, tak zwana aglomeracja zielonogórsko-nowosolska, zdaniem wielu obserwatorów samorządu oraz polityków, to po prostu fikcja. Ale coś musi być na rzeczy, bo i prezydent Janusz Kubicki, i prezydent Nowej Soli Wadim Tyszkiewicz obok hasła aglomeracja nie przechodzą obojętnie. Sprawę komentowali w mediach społecznościowych. Aglomeracja zielonogórsko-nowosolska to odpowiedź samorządowców na metropolitarne zapędy polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy bez wcześniejszych konsultacji z mieszkańcami stolicy oraz kilkudziesięciu gmin sąsiadujących z Warszawą wpadli na pomysł połączenia. Do tego trzeba dorzucić jeszcze zmiany w ordynacji wyborczej dotyczące wprowadzenia kadencyjności. Nic dziwnego, że samorządowcy przygotowują kontrpropozycje.
Wszyscy się śmieją z tego pomysłu po Wielkiej Warszawie, przy czym powiedzmy sobie szczerze, pomysł sam w sobie nie jest aż taki całkiem zły, natomiast cały problem polega na tym, że ordynacja wyborcza, która szła za tym pomysłem, była chora, tak? Gdyby to powiedziano tak, oczywiście łączymy te gminy podwarszawskie z Warszawą i ordynacja jest prawdziwie proporcjonalna, to pewno był krzyk mniejszy, byłaby dyskusja, bo pewno część z tych gmin, tak jak na przykład Piaseczno, powinno być włączone do Warszawy, bo nic by się nie stało. Natomiast połączenie Zielonej Góry z Nową Solą to jest oczywiście pewnego rodzaju fikcja. Ono pewno będzie takim połączeniem funkcjonalnym, tak? Ludzie z Nowej Soli już dzisiaj właściwie przyjeżdżają do pracy w Zielonej Górze, w Zielonej Górze nie pracują w Nowej Soli.
Andrzej Brachmański i Marcin Pabierowski w programie Stary Rynek 1 komentowali propozycję utworzenia aglomeracji zielonogórsko-nowosolskiej. Zdaniem radnego Zielonej Razem obecnie ten temat można traktować jako żart, ale w przyszłości z pewnością trzeba o tym pomyśleć poważnie.
Dużo bywam i w Brukseli, i w Paryżu. Tam to wszystko jest funkcjonalnie jeden obszar. Natomiast administracyjnie każde miasteczko tam, czy parę ulic się rządzi samo.
Ten region zupełnie inaczej traktuje nas, Zielona Góra I okoliczne.
Pabierowski dodaje, że skoro nie udało się Trójmiasto, to trzeba wykorzystać szansę, jaką daje metropolia.
Jeśli chodzi o powiększenie Warszawy, to oczywiście takie procesy metropolitalne mogą zajść w Polsce. Jest to Sopot, Gdańsk, Gdynia, która też nad tą ustawą przecież nad tą ustawą pracuje. Tylko to trzeba wydyskutować, trzeba przeprowadzić diagnozy ekonomiczne, społeczne, gospodarcze, trzeba to obliczyć, trzeba to zaprojektować z regionalną wizją rozwoju, z studium uwarunkowań.
Program Stary Rynek 1 dostępny jest na tvzg.pl w zakładce Publicystyka oraz w telewizji kablowej.
Ukierunkowane wysiłkowy dąży do łączenia tych dwóch subregionów samorządowych i samorządów. Mówimy o transporcie i szynowym, o transporcie, jeśli